Cześć, tu Magda i dzisiaj przychodzę do Was z dużym book haulem, bo będzie tu ponad trzydzieści książek, z czego jeszcze czekam na pięć. Um, ale powiem Wam o nich później, po prostu nie będę Wam ich tutaj pokazywać, bo myślę, że każdy z Was je dobrze zna, ale to będzie później o tym. Więc tak, dzisiaj pokażę Wam moje e, nowe książki, które pojawiły się u mnie od ostatniego book haulu. Możemy zacząć od książek od wydawnictw i mam tu pięć książek, które już przeczytałam i dwie, których jeszcze nie przeczytałam. Zacznijmy może od tych, które przeczytałam. Pierwsza z nich to Była sobie rzeka od wydawnictwa Albatros. Obyczajówka pomieszana troszkę z kryminałem. Mówiłam o niej na e, reading vlogu, gdzie właśnie ją dla Was recenzowałam, więc tam Was odsyłam. Piękny język, piękny taki baśniowy e, klimat, ale no jednak nie zachwyciła mnie tak, jak miałam nadzieję, że mnie zachwyci, ale o tym więcej e, możecie posłuchać na vlogu. Następna książka e, to Okrutna pieśń Wiktorii Schwab, o której już mogliście usłyszeć też w moim reading vlogu, e, w którym dla Was ją recenzowałam. Jest to fantastyka młodzieżowa, gdzie mamy historię, w której dwóch naszych głównych bohaterów pochodzi z dwóch różnych rodzin, które są ze sobą skłócone. I przez to właśnie jest podzielone miasto na dwie części, gdzie każda z tych rodzin rządzi w jednej z tych części. No i tam mamy ten konflikt i, i różne inne rzeczy, między innymi potwory, którym jest właśnie August. Um, więc tak, ciekawa, jednak no też właśnie mnie nie zachwyciła. Myślę, że jest to taka zwykła fantastyka młodzieżowa, w której nie ma nic niezwykłego, ale odsyłam Was do reading vloga i tam możecie o niej posłuchać. Następne trzy książki od wydawnictwa Winidia to Nasz ostatni dzień, książka, która naprawdę pozytywnie mnie zaskoczyła i sam Adam Silvera mnie pozytywnie zaskoczył. Wiadomo, było, było kilka rzeczy, które mi się nie podobało, ale koniec końców książka była naprawdę fajna i wciągająca. Mamy tutaj historię, w której ludzie dowiadują się dwadzieścia... O Jezu, coś mi wpadło do oka, albo włosy. Mamy tutaj historię, w której ludzie dowiadują się od prognozy śmierci, że w ciągu dwudziestu czterech godzin e, umrą. Po prostu ta, ta osoba, która ma umrzeć, dostaje e, takie powiadomienie. No i takie powiadomienie dostają właśnie Rufus i Mateo, którzy postanawiają spędzić ze sobą te ostatnie godziny swojego życia. Następna książka to Te wiedźmy nie płoną, od której chciałam tylko tego, żeby się przy niej dobrze bawić, żeby mnie rozluźniła, wciągnęła i tak właśnie było. Jeżeli tylko interesuje Was temat, temat wiedźm, to myślę, że jest to coś dla Was, ale nie oczekujcie od tej książki wiele, tak mogę powiedzieć. Kolejna książka, która bardzo mnie zachwyciła, to Piękno, które pozostanie. I naprawdę było to coś niesamowitego, bardzo wartościowa historia, gdzie poznajemy e, trzy różne osoby, które straciły jakąś bliską im osobę.
I tutaj mamy ten cały proces żałoby przedstawiony. Więc tak, myślę, że jest warta uwagi ta książka i bardzo Wam ją polecam. To już wszystko, jeśli chodzi o te książki, które przeczytałam. Następne dwie dostałam od wydawnictwa poznańskiego i jest to Blizna, która miała swoją premierę bodajże szóstego maja, więc dosyć niedawno. Ja jeszcze jej nie czytałam. Jest to ta seria dzieł pisarzy skandynawskich. I tu mamy historię mężczyzny, który nie potrafi poradzić sobie ze swoim życiem i chce zaplanować sobie śmierć i wyjeżdża do jakiegoś kraju, który wcześniej był ogarnięty wojną. Coś te, w tym stylu. Nie chcę też o niej wiedzieć dużo, no bo jest strasznie cieniutka, więc myślę, że przeczytam ją bez konkretnej wiedzy na jej temat. Następna książka, bardzo głośna premiera, którą większość osób już przeczytało. Jest to Wierzyliśmy jak nikt. Historia, w której nasz główny bohater e, walczy z chorobą AIDS po części. Nie wiem, czy je, zmaga się z nią bezpośrednio, czy tylko dotyka jego bliskich. Wydaje mi się, że tylko jego bliskich. Myślę, że będzie to ważna lektura, która na pewno mną wstrząśnie, taką mam nadzieję. Słyszałam różne opinie, większość jest pozytywnych, większość ludzi na niej płakała i po prostu bardzo ją przeżywała, ale też spotkałam się z opiniami, że była taka... Więc zobaczymy, mam nadzieję, że ja będę należeć do tych osób, które ją pokochają. Teraz, teraz już mam straszny problem z mówieniem. Teraz już te, które sama kupiłam. E, pokażę Wam pierwsze dwie, które już przeczytałam. E, Pierwsza to Mroczna materia. Historia, w której poznajemy Jasona, który ma zwykłe życie, żonę, syna, e, niespełnione marzenia związane z nauką, z fizyką i pewnego dnia wieczorem zostaje porwany i budzi się w innej rzeczywistości, gdzie już nie ma żony i dziecka i jego życie wygląda inaczej. Jeśli oglądacie moje filmy regularnie, to wiecie, co ta książka ze mną zrobiła. Naprawdę warta przeczytania i bardzo Wam polecam, żeby się nią chociaż zainteresować. Kolejna książka, którą przeczytałam już jakiś czas temu, to Normalni ludzie. Jednym zdaniem można opisać ją tak, że jest to po prostu e, historia dosyć toksycznej relacji między dwójką młodych osób. Jeżeli takie tematy Was interesują, to polecam Wam tę książkę, polecam Wam tak jakby je, zapoznać się z tą historią i wyrobić swoje, sobie zdanie o niej, ponieważ jest to naprawdę coś bardzo intrygującego i coś, co wzbudziło dosyć duże poruszenie na BookTubie. Ja należę do osób, które ani jej nie polecają, ani jej nie odradzają. Jestem tak pośrodku i sama dalej nie wiem, co o niej dokładnie myślę. Z normalnymi ludźmi i z mroczną materią są reading vlogi i też zostawię Wam je w opisie, linki do tych vlogów w opisie. Teraz może trochę książek po angielsku i pierwsza z nich to Moja Miłość, czyli Heartstopper, część trzecia. Ja przeczytałam dwie pierwsze części, jestem zakochana, zrobiłam nawet reread już pierwszej części, zaraz za niedługo przeczytam drugą, żeby później sięgnąć po tą trzecią. Mamy tu po prostu dalsze losy naszych głównych bohaterów, czyli Nicka i Charliego. Kolejna książka, o której kompletnie nic nie wiem, to As Many Nows As I Can Get. I ja naprawdę nic nie wiem o tej książce, nie mam pojęcia, o co w niej w ogóle chodzi. Wiem na pewno, że chciałam ją przeczytać, bo dodałam ją na tą wishlist na Book Depository I tam sobie siedziała dosyć długo, aż w końcu była promocja i z chyba z pięćdziesięciu złotych, nie z pięćdziesięciu, tak, z około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu złotych była przeceniona na jakieś dwadzieścia siedem, więc po prostu ją zamówiłam, ale opisu już nie czytałam. Opierałam się na tym, że kiedyś ją dodałam na tą listę życzeń, więc myślę, że coś zachęcającego jest w tej książce. Jeżeli ktoś z Was ją czytał, to dajcie mi koniecznie znać, czy Wam się podobała. Nie musicie mi zdradzać opisu, bo ja po prostu nie chcę go znać. Zapomniałam Wam pokazać, jak ta książka wygląda pod obwolutą. Ma naprawdę prześliczny kolor. Ale no, nic niezwykłego. Następna książka to I Hope You Get This Message. I tutaj mamy historię, gdzie z Ziemią kontaktuje się jakaś inna planeta i ludzie zaczynają panikować, bo myślą, że kosmici chyba chcą ich zaatakować. I tu mamy chyba przedstawione losy chyba trzech bohaterów głównych, ale nie jestem pewna. Jakoś coś takiego. Ale też o niej dużo nie wiem, bo pojawiła się u mnie już jakiś czas temu. Teraz coś, czym jestem tak podekscytowana, że nawet nie potrafię tego opisać. Um, ja ogólnie tych książek w ogóle nie widziałam na polskim YouTubie i ja tego typu rzeczy też nie czytam. Ale kiedyś zobaczyłam je na zagranicznym booktubie i jakoś tak, tak mnie po prostu zachęciła e, opis, że postanowiłam, że spróbuję i kupię, szczególnie, że była na nie e, promocja na Book Depository, bo są dosyć drogie. Manga. Orange jeden i dwa. Jest to historia miłosna, gdzie po prostu losy bohaterów ciągną się przez te dwie części. Wiem, że jest jeszcze zrobiona trzecia część, jakoś tam coś tam z przyszłości, ale o niej są średnie opinie, więc zamówiłam sobie na razie te dwie. I tyle o niej wiem tak naprawdę, więc no tyle mi wystarczyło, żeby mnie do tego zachęcić. Ale tak, jestem bardzo ciekawa, bo nigdy nie czytałam żadnej mangi. Naprawdę nigdy w życiu nie przypuszczałam, że po to w ogóle sięgnę, więc zamówiłam i zobaczymy. Mam nadzieję, że mi się spodoba. Pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda w środku. Jestem strasznie szczęśliwa, że to dzisiaj w ogóle to do mnie doszło, bo chciałam to nagrywać ten book haul już bez tego i bym po prostu powiedziała, że do mnie idą, ale pani listonosz dzisiaj mi to przyniosła, więc byłam jeszcze bardziej podekscytowana tym wszystkim. Teraz cztery książki, które pokazywałam Wam już na jednym z reading vlogów, ale szybciutko też Wam je tutaj pokażę, jakby ktoś po prostu nie oglądał tego reading vloga. Pierwsza to Front Burzowy, Akta Dresdena. E, tutaj mamy historię jakąś kryminalną chyba, ale w połączeniu z fantastyką, ponieważ e, nasz główny bohater, który nazywa się Harry, e, pomaga rozwiązywać policji zagadki. Oni się do, nich do niego odzywają, gdy już nie radzą sobie z jakąś sprawą, a on jest kimś w rodzaju jakiegoś maga, coś w tym stylu, więc myślę, że będzie to bardzo ciekawe, jednak wydanie jest tragiczne. Naprawdę, ta książka dotąd się otwiera, nie łamiąc grzbietu, więc będzie się ją czytać Bardzo źle. Następna książka to Ember in the Ashes i ja o tej książce nic nie wiem i też nie chcę wiedzieć. Wiem po prostu, że jest to fantastyka. Też dużo o niej nie słyszałam. Zobaczymy. Mogę Wam przeczytać e, kawałek z opisu, że jest to zapierająca dech w piersiach historia o honorze, miłości, poświęceniu i walce o wolność, która podbiła serca młodych czytelników już w niemal czterdziestu krajach na całym świecie. Następna książka to Immortaliści, gdzie mamy kobietę, która potrafi przewidzieć e, dzień śmierci każdego człowieka oraz czwórkę rodzeństwa, która wymyka się z domu, aby poznać swoją przyszłość. Jeden z bohaterów będzie szukał spełnienia swojej seksualności, inna bohaterka będzie coś robić z iluzją. Trzecia z rodzeństwa dziewczyna będzie chciała odkryć tajniki nieśmiertelności i ostatni brat jako lekarz wojskowy będzie chciał pozbierać się po atakach na World Trade Center. Więc brzmi to bardzo ciekawie i o tej książce też nic nie słyszałam. Następna książka to Jak zatrzymać czas, gdzie mamy bohatera, który wygląda na około czterdzieści lat, a żyje o wiele, wiele dłużej. I przeżył on naprawdę wiele w swoim życiu i teraz już chce um, troszkę spokojniej żyć. Więcej nie wiem, ale jestem bardzo ciekawa tej książki, szczególnie, że tak naprawdę nie wiem, co, o co tam może chodzić, bo jest tu napisane, że jest to rozwijająca się na przestrzeni wieków opowieść o mężczyźnie zagubionym w czasie, kobiecie, która go, może go uratować i o tym, co to naprawdę znaczy być człowiekiem. Dobra, słuchajcie, zbliżamy się do końca, bo zostało jakieś dziesięć książek. Kolejna książka to Chłopiec z latawcem. Ja tę książkę już chciałam od dawna przeczytać, później też mi zaczęła coś o niej mówić pozytywnego Zuzia, później też Sylwia Teachbook ją przeczytała i jakoś tak się stało, że ją w końcu zamówiłam. Jest to podobno bardzo poruszająca historia, więc jestem jej bardzo ciekawa, szczególnie, że chyba główny bohater ma tutaj zaledwie dwanaście lat, a historia jest osadzona w siedemdziesiątych latach dwudziestego wieku w Afganistanie, więc myślę, że, że będzie na pewno warta uwagi. Następna książka to reportaż, czyli Światu nie mamy czego zazdrościć, zwyczajne losy mieszkańców Korei Północnej. I ja robiłam projekt ostatnio do szkoły um, o Korei Południowej, więc wiem już o tym kraju dosyć dużo. I bardzo zainteresowałam się też Koreą Północną, o której chciałabym troszkę więcej poczytać, więc myślę, że ten reportaż będzie dla mnie bardzo ciekawy. Następna książka to Cień wiatru. Ja o niej też nie wiem za dużo. Wiem, że mamy tu historię chłopaka, który y, musi, zgodnie chyba z tradycją rodzinną, musi wybrać sobie jakąś książkę i wybiera jedną, która mu się chyba bardzo podoba, ale reszta książek tego autora chyba została spalona i ktoś bardzo chce zniszczyć ten ostatni egzemplarz. Ale nie jestem pewna, czy to dokładnie o to w tym <laughs> chodzi, też nie chcę czytać opisu, bo wiecie, że ja po prostu lubię e, nie znać opisu książki przed przeczytaniem jej, więc tak. Ale słyszałam bardzo dużo e, dobrych opinii o tej książce, więc jestem jej szczególnie ciekawa. Teraz cztery książki, o których naprawdę kompletnie nic nie wiem, więc po prostu Wam je pokażę. I jest to rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Przeminęło z wiatrem. Wielka cegła.
Um, mogłam kupić to wydanie, które jest podzielone, ale no nie mogłam przejść obok tego pięknego wydania obojętnie. Następna książka to Hrabia Monte Cristo, część pierwsza. Kupiłam tylko na razie pierwszą część, bo nie wiem, czy mi się spodoba. Zobaczyłam ją głównie u Sylwii. My Books My Life. Ona się nad tą książką rozpływała, więc mam nadzieję, że na mnie zrobi też takie wrażenie. I ostatnia książka z tych, o których nic nie wiem, bo jeszcze mam cztery inne, to sto lat samotności. Słuchajcie, chyba tylko ja jestem zdolna do tego, żeby przygotować sobie wszystkie książki, a i tak ich nie pokazać, ponieważ pominęłam, nie wiem jakim cudem, trzy książki, które przyszłam Wam teraz pokazać. Wyglądam inaczej, ponieważ jest po prostu następny dzień i ja już zmontowałam cały ten film i po prostu za późno troszkę się zorientowałam, że zapomniałam o kilku. Mam tutaj książkę Bohaterowie Pogranicza, która opowiada o kobiecie, która ucieka od ojca swojej, swoich dzieci, chyba z tymi dziećmi, tak mi się, tak, z dziećmi będzie przemierzać Alaskę. Na początku ma to wyglądać jak zwykłe wakacje, ale nie może ona zapomnieć o różnych wspomnieniach. Więcej nie wiem o tej książce, ale brzmi to na tyle intrygująco, że po prostu chcę ją przeczytać, szczególnie że nie ma nawet trzystu stron, więc jestem jej bardzo ciekawa, bo nic kompletnie o niej nie słyszałam, więc tak. Następna to coś, co znalazłam w sklepie tutaj obok mnie, jest taki supermarket Stokrotka. Gdy robiłam zakupy spożywcze, znalazłam tam książkę Dom z liści. W twardej oprawie cegła, która ma um, osiemset stron około. Jest ona zniszczona, ale z siedemdziesięciu złotych była przeceniona na piętnaście, więc no żal było mi nie brać. Pod obwolutą jest zwykła czarna i tu ma taki napis. I powiem Wam szczerze, że kiedyś o niej słyszałam, ale niewiele i po prostu wzięłam ją głównie dlatego, że była przeceniona i ma dobre oceny na Goodreads. I kolejna książka to Misery Stephena Kinga. Tutaj mamy historię jakiegoś um, aktora, tak? Nie, autora. Autora, um, który pewnego dnia ma wypadek samochodowy i budzi się chyba w domu jakiejś swojej fanki. Więcej nie wiem, ale słyszałam, ktoś mi nawet napisał komentarz, że bardzo poleca tę książkę. Kilka osób też mi mówiło, że jest bardzo fajna, więc już nie mogę się doczekać, aż ją przeczytam. Więc tak, to już chyba wszystkie książki z tych, o których zapomniałam. Taką mam nadzieję, że już o niczym nie zapomniałam, więc możemy już wrócić do tego, co było wcześniej. I teraz cztery ostatnie książki, które mogę Wam pokazać tak jakby naraz, bo jest to moja największa miłość, więc już możecie wiedzieć, domyślać się, co to jest, czyli pierwsze to ilustrowane wydanie Harry'ego Pottera i Więźnia Azkabanu. Mam dwie pierwsze części, więc tą trzecią już chciałam mieć. Czwartą czekam, aż troszkę cena się zmniejszy. Więc tak, tu pokażę Wam, jak wygląda pod obwolutą. Tym razem mamy takie kolorki i wygląda przepięknie. Ilustracje, no tak jak zawsze, Jezus, nie mogę sobie z tym poradzić. E, ilustracje jak zawsze są też prześliczne. Zrobię Wam przebitki i pokażę Wam po prostu, jak wygląda ta książka w środku.
Harry Potter. Tak, Harry Potter. Um... Hmm. Mam tu trzy e, pierwsze części. Cztery mam jeszcze do odebrania, czyli całą serię. W twardej oprawie. Tak, ja wiem, że mam już to wydanie. Ja wiem, że mam to wydanie w miękkiej, ale ja chcę zebrać jak najwięcej wydań Harry'ego Pottera i nie oceniajcie mnie. Więc tak, mam tu to śliczne wydanie, które kocham. Mam w miękkiej, mam w twardej i jestem zachwycona. Więc tak, to już wszystkie książki, które chciałam Wam dzisiaj tutaj pokazać. Dajcie mi koniecznie znać, czy czytaliście któreś z nich. Jeśli tak, to napiszcie mi koniecznie, co o nich sądzicie. Czy może któreś z nich na przykład chcielibyście przeczytać. Piszcie wszystko w komentarzach. Jeszcze chciałam Was zapytać, jakie formy book haul lubicie? Czy wolicie, gdy ja mówię więcej o książce, czy wolicie właśnie tak jak teraz zrobiłam, że nie mówiłam aż tak dużo o fabule, o której też sama, no ile ja mogę wiedzieć, nie czytając książki, więc napiszcie mi też, co o tym sądzicie i którą formę wolicie. A na dzisiaj to już tyle, widzimy się następnym razem, cześć!